Dziś mam mail od pana Włodzimierza z Białegostoku. PaniePiotrzeDrogiYaku, mój pracodawca zaprosił mnie do programu EmployeeAdvocacy, ale obawiam się, że będzie chciał mnie wykorzystać jako słup ogłoszeniowy do tego, żebym rozprzestrzeniał firmowe treści. Nie chcę tego. Słusznie. Prawdziwe programy EmployeeAdvocacy to nie budowanie nośników reklamowych, to nie stawianie słupów, na których można rozwiesić firmowe treści. Budowanie zespołów rzeczników organizacji, budowanie zespołów zaangażowanych rzeczników organizacji skutkuje tym, że każdy z rzeczników z serca, tak jak czuje, pisze o tym, publikuje takie treści, które są dla niego ważne, które w pozytywny sposób pokazują jego osobowość, jego zainteresowania, jego spojrzenie na firmę, jego sukcesy. Dlatego w dobrze poprowadzonych programach EmployeeAdvocacy nikt nikogo nie zmusza do publikowania określonych treści. Marketing może przygotować materiały, może przygotować informacje, ale to Pan jest właścicielem swojego konta w mediach społecznościowych. To Pan podejmuje decyzję, co i kiedy i w jaki sposób Pan publikuje. Jeżeli czuje Pan presję, to znaczy, że KulturaOrganizacyjna firmy nie jest gotowa na to, żeby taki program realizować. Programy EmployeeAdvocacy bazują na ochotnikach, na tych najbardziej zaangażowanych pracownikach, dla których naturalne jest dzielenie się z otoczeniem tym, co w nich jest w środku, tym, co jest dla nich najważniejsze. I tak proszę do tego programu podchodzić, a wszystko będzie dobrze.